Hej, dobrze, że jesteś. Właśnie słuchasz bardzo brzydkiego podcastu. Dzień dobry, dzień dobry, mili Państwo. Jak się macie, jak się czujecie? Mam nadzieję, że dobrze. Dzisiaj chciałabym pogadać z Wami na temat, do którego dosłownie przymierzałam się od wieków, ale nie wiedziałam za bardzo, jak go ugryźć, żeby sprzedać Wam moją myśl w odpowiedni sposób i przy okazji, żebyście nie uznali już na wstępie, że jestem odklejona do reszty, co sceptyczniejszym utrudniałoby w zdecydowanym stopniu dalsze słuchanie. Otóż chciałabym pogadać z Wami o czymś, co ostatnio jest olbrzymim trendem w internecie. Oczywiście nie w każdym jego zakątku, ale w tej mojej banieczce, a i owszem, co jest sprzedawane na różne sposoby, mniej lub bardziej, zwykle bardziej ezoteryczne i co przy okazji zdaje mi się nieźle czaje i co z ezoteryką nie ma nic wspólnego, według mnie oczywiście. Mowa dzisiaj o prawie przyciągania, afirmacjach, wizualizacjach i tym całym fajobajo, które jednym bebechy już na samo hasło wywraca do góry nogami, zaś w innych budzi poczucie frustracji, bo wszyscy pierniczą o jakimś magicznym sposobiku na wielkie pieniądze, końskie zdrowie i miłości aż po grób, a mi się cały czas nie sprawdza, chociaż próbuję i próbuję. I ja właśnie tu, już przechodząc do tematu, dopatruję się w tym całym zagadnieniu największego problemu, chociaż tych problemów jest kilka, do czego sobie dzisiaj dotrzemy, że praca nad własnym mindsetem, wykorzystanie neuroplastyczności naszego mózgu, praca nad nowymi nawykami, zmiana przekonań i działanie, przede wszystkim działanie, zostaje nam sprzedawane, często za duże pieniądze zresztą, pod płaszczykiem magicznych rytuałów, a tak naprawdę sprowadza się po prostu do tej różowej galarety między naszymi uszami. Dziś zatem chciałabym opowiedzieć Wam o moim, nie mieszczącym się kompletnie w ezotrendzie, podejściu do prawa przyciągania. Zapraszam do kursu cudów dla opornych. Zaczęłabym od tego, że moje początki z tymi wszystkimi zagadnieniami, podobnie jak u niemal wszystkich zainteresowanych tematem, mają swoje źródło w bardzo ezo miejscu. Kto nie czytał Sekretu, ręka do góry? <laughs> Myślę, że niewielu jest takich, ale jeśli już, to szczerze niczego nie straciliście, bo z perspektywy lat, z perspektywy tych wszystkich innych treści, które pochłonęłam na przestrzeni tych lat, uważam tę książkę za wręcz szkodliwą. Oczywiście ona zapaliła mnie i pewnie nie tylko mnie do dalszych poszukiwań, ale oprócz tego sprzedaje nam te wszystkie prawidła w masakrycznie okrojonej instant wersji. Wystarczy, że będziesz czegoś bardzo, bardzo chcieć i to się wydarzy. No kurwa, co za bzdura. Według mnie to kompletnie tak nie działa. Z drugiej strony rozumiem, ja to totalnie rozumiem, dlaczego sięganie po, po tę, nazwijmy to sobie, lepszą wersję swojej rzeczywistości jest nam podawane w sposób właśnie magiczny, ezoteryczny, w sposób instant również. Bo ta magia to zrzucenie pewnej dozy odpowiedzialności na jakąś siłę wyższą, która rzekomo ma nas chronić i prowadzić najlepszą możliwą ścieżką, jest zwyczajnie wygodne. Po prostu wygodniej jest myśleć, że jak się napisze w zeszycie dziesięć razy to czy tamto, to się po prostu wydarzy. W końcu zaklęcie zostało wypowiedziane, tak teraz tylko czekać. Mówiąc to, wiem, że wiele osób nie zgodzi się z moimi tezami zawartymi w tym odcinku i ma do tego pełne prawo. Przedstawiam Wam tylko i wyłącznie mój zbiór przekonań. Prezentuję Wam w pewnym sensie moją wiarę, bo jeśli coś nie jest namacalne, nie da się tego pokazać, no to należy o tym mówić w kontekście wiary, tak? A ja wierzę po prostu we własny umysł. Ten umysł nie umie przenosić gór, nie umie zatrzymywać wojen, wpływać na działania innych, ale umie przy odrobinie samozaparcia wpływać na moją ścieżkę, na moje dalsze kroki, na moje działania i na moje dokonania. I tego właśnie dzisiaj będę się w moim wywodzie trzymać. Zatem najpierw chciałabym się rozprawić z tymi wszystkimi naburmuszonymi sceptykami na widowni, którzy teraz mruczą pod nosem, to jasne, co za bzdura. Moje patrzenie na prawo przyciągania jest bardzo proste i bardzo logiczne. Nie ma w nim żadnych cudów. Jesteśmy po prostu systemem przekonań. Większość z nich ma swoje źródło w dzieciństwie. Są tacy, którzy twierdzą, że jeszcze dalej, ale my w tym odcinku pozostaniemy przy tej fest przyziemnej, basicowej wersji. Dla przykładu od dziecka uważałam, że jestem kompletną fajtłapą. Nigdy nie stawiałam siebie na pierwszym miejscu i uznawałam, że takim jak ja nie uda się osiągnąć niczego wielkiego, bo jestem za wolna, zagapowata i czasem mylę prawą z lewą. No i to jest mój przykładowy system przekonań, który wyrósł na tym, że od małego podkreślana była moja wrażliwość, emocjonalność, delikatność. Słyszałam frazy: wystarczy coś głośniej powiedzieć, a Igusia się zaraz rozpłacze, albo tobą dwa razy zakręcić i od razu się zgubisz. Słyszałam też, że chodzę jak kaczka i mam kapuściany łeb. I niezależnie od tego, w jakiej intencji były wypowiadane te słowa, w mojej głowie stały się kompletną kulą u nogi. Były takimi jaskrawymi, nie wiem jak to nazwać, łatkami, które mi ktoś doszył w dzieciństwie i które sprawiają, że zawsze odstaję od reszty, która rzecz jasna w mojej głowie, w mojej wyobraźni wydaje mi się przodować, zostawiając mnie na samym końcu peletonu. Przekonania względem siebie i świata ma każdy, niezależnie od tego, czy się wierzy, czy nie w ich moc. To, jak o sobie myślimy, rzutuje na to, jakie decyzje podejmujemy, ergo jak wygląda nasze życie. Jeśli czujesz się kompletną ofiarą losu, kompletnym przegrańcem, trudniej ci będzie walczyć o swoje, tak? To jest logiczne. I tu w odróżnieniu od wszelkiej maści ezo-coachów nie powiem kup teraz mój kurs, moje szkolonko, tylko weź się do jasnej anielki, zapisz na terapię, bo to właśnie dzięki niej, między innymi oczywiście, ale temu narzędziu po prostu z własnego doświadczenia ufam najbardziej, możesz wyplenić z siebie te wszystkie Kompletne gusła, które teraz uznajesz za fakt, a które wmówili ci rodzice, dziadkowie, środowisko, koledzy z przedszkola i pani od matematyki, a które w rzeczywistości kompletnie nie są twoje, nie są tobą. I tu znowu wracamy do wszystkich tych ezotryków z TikToka. Według mnie pisanie sobie w zeszycie dziesiątki razy jakiejś afirmacji w momencie, kiedy czujesz się dziadowo i myślisz o sobie najgorzej, a do tego w kółko i w kółko powielasz schematy, które w żaden sposób tej myśli nie wspierają i nie widzisz żadnych zmian, to jest po prostu marnowanie czasu. To jest tak, jakbyś afirmował, afirmowała sobie idealne zdrowie albo zrzucenie kilku kilogramów, jedząc dokładnie to samo śmieciowe jedzenie co zawsze. Znowu, kto w co wierzy, ale jak widzę, że ktoś, nie wiem, zachęca do energetyzowania wody w celu odzyskania zdrowia czy zrzucenia zbędnych kilogramów, to mi się wszystko przelewa. Chyba za dużo we mnie sceptyka. Bo oczywiście pewien efekt placebo w służbie lepszego scenariusza jest okej. Sama go wykorzystuję, rytuały są okej, ale wszystko to służy do przeprogramowania naszego mózgu, nadania innego biegu twoim działaniom, a nie recepty na całe zło samej w sobie. Tu znowu chodzi o działanie, o wyrobienie sobie nowych nawyków, które wszelkiego rodzaju afirmacje, intencje na karteczkach, rytuały i inne takie takie mogą fantastycznie wspierać, ale koniec końców istniejesz tylko ty, twoje przekonania względem siebie i czynne działanie, żeby swoją sytuację poprawić. A żeby działać z tą odwagą w sercu i nie dać się zdmuchnąć przeciwnościom losu, które na sto tysięcy procent się pojawią gdzieś na twojej ścieżce, nie uznać, że znowu nie wyszło, nic nie działa i to wszystko jedna wielka ściema, należy pracować nad samym sobą, nad swoimi przekonaniami, mindsetem, nad tym, jak patrzysz na świat, yy, siebie, na swoje sukcesy i porażki, jak bardzo toniesz w przyszłości i przeszłości, a na ile jesteś teraz. Trochę się od tego wszystkiego jednak nomen omen odkleić. Osobiście uważam, że to jest święty graal tego całego prawa przyciągania, żeby być teraz, a przynajmniej próbować być teraz, żeby się od siebie odpingolić, żeby się odpingolić od tego, kto, co o nas, kiedy i za ile i zanurzyć się w chwili obecnej. I jakkolwiek znowu ezoterycznie to zabrzmi, to właśnie teraz masz wszystko, czego potrzebujesz. Osobiście uważam, to znowu jest mój jakiś system wierzeń, że bez wyrobienia sobie pewnego odruchu, nie lubię tego słowa, jest strasznie wyświechtane, wdzięczności, po prostu uszanowania i jakiegoś takiego docenienia drobiazgów, które nas otaczają, nawet jeśli ta nasza rzeczywistość nie jest idealna, do tego jak to się dzieje w moim przypadku z wywindowanymi wymaganiami względem siebie i świata, zawsze, ale to zawsze będzie ci mało, zawsze, ale to zawsze nie będzie idealnie.
I w pierwszym odruchu sama mam ochotę zakrzyknąć, no to świetnie, to znaczy, że będę miała nieustanną ambicję na więcej. I jasne, będziesz miał, miała ambicje na więcej, mm, ale też nie będziesz umiał, umiała ucieszyć się tym, co teraz. Wciąż bujając w obłokach wyobrażeń o przyszłości. A co za tym idzie, będziesz się też zamartwiać, co może pójść nie tak i co mogłaś, mogłeś zrobić lepiej. Odpuszczenie, nawet na chwilę, bardzo wzmacnia. Czy w takim razie to oznacza, że nie warto marzyć? No kurka wodna, wręcz przeciwnie. Ale tu znowu uważam, że popełniamy duży błąd, bo większość z nas ma olbrzymi, olbrzymi problem z doprecyzowaniem swoich marzeń. Duchowi internetowi guru mówią o tym, żeby swoje marzenia wizualizować w najmniejszym szczególe, tak by wszechświat dokładnie znał twoje zamówienie. I tu, słuchajcie, się z nimi w stu procentach zgadzam, ale po to, żebyś ty sam wiedział, do czego dążysz, ile dokładnie chcesz zarabiać, jak dokładnie ma być, jaki dokładnie ma być twój partner, gdzie dokładnie ma stać twój dom. Tu nie ma magii. Dostosowujesz swoje działania do celu, czyż nie? I to jest niby oczywiste, a z drugiej strony większość osób zapytanych o marzenia rzuca ogólnikami. Chciałabym więcej zarabiać, chciałbym być po prostu szczęśliwy, chciałbym coś zmienić, żeby było lepiej, chciałabym, ale nie wiem co. Sama to robię. Na przykład ostatnio zaczęliśmy z Marcinem marzyć o domu, ale jednego razu dom stoi nad brzegiem morza, innego razu w środku lasu, raz ma jedno piętro, raz dwa i tak dalej, i tak dalej. I w rezultacie taka mocno pływająca wizja jest bardzo odległa. I w ten sposób nie gadamy o konkretach, bo ich nie mamy najzwyczajniej na świecie. A nie wiem jak was, ale mnie konkrety bardzo motywują. Jeśli wiem na przykład, ile chcę zarabiać, to wręcz podświadomie dążę do tej kwoty, pod warunkiem, że mam poukładane we łbie, że mogę tyle zarabiać. I tu znowu odbijamy się od przekonań. W kwestii zarabiania pieniędzy mocno sobie rzecz przepracowałam przez ostatnie lata, bo jeszcze do niedawna wierzyłam, że ja zwyczajnie nie umiem zarabiać więcej. Że żeby zarabiać więcej, trzeba mieć większy talent, większe zasięgi, większe kompetencje, że trzeba mieć w sobie więcej mm, faceta, weźcie to sobie w cudzysłów, takiej, takiej wiecie, fantastycznie bezczelnej, lwiej energii, że trzeba się zacharowywać po łokcie i może wtedy przy odrobinie szczęścia ktoś uzna, że zasługuje. A to kompletnie tak nie działa. I teraz zakrzykniecie, a skończ pitolić, oczywiście, że to zależy od kompetencji i ilości pracogodzin. A ja zapytam, are you sure? Gdyby tak było, to wszyscy ci ludzie, którzy dziesięcioleciami ciągną trzy etaty na raz, żeby jakoś związać koniec z końcem, przylatywaliby do roboty w helikopterach. I znowu, to jest coś, w co wierzę. Ty nie musisz. Ale myślę, że sposób, w jaki na pieniądze patrzymy, jak wyglądały kwestie finansowe w naszej rodzinie, jak w naszej rodzinie mówiło się o pieniądzach i raz jeszcze, co o sobie myślisz w zawodowych okolicznościach przyrody, ma więcej do gadania niż nam się wydaje.
Tak wiecie, na pierwszy rzut oka. Nie jesteśmy bezwolnymi łupinkami rzuconymi do rwącego strumienia. Wiem, że ktoś się może wkurzyć za to stwierdzenie, ale w wielu, naprawdę wielu kwestiach to my decydujemy, co się z nami dzieje. Czasem przez działanie, czasem przez stagnację. I w odróżnieniu od niektórych instagramowych kaznodziei nie twierdzę, że mamy wpływ na wszystko, bo spokojnie możecie teraz zapytać, że skoro mamy taką moc niezwykłą, to dlaczego to czy tamto, dlaczego są wojny na świecie, dlaczego moi rodzice chorują, dlaczego mi, nie wiem, złota rybka umarła. W tym odcinku mówię o tobie i tylko o tobie, bo i tobie, i mnie wmówiono, i wcale nie boję się tego stwierdzenia, pomimo szczypty foliarskości, wmówiono nam, że świat jest taki, a nie inny, że świat jest zły i tylko czyha, aż ci się noga powinie, a jak dorośniesz, to wtedy zobaczysz. Co nieprawda. Świat nie jest zły. Świat nie jest też jednoznacznie dobry. Sam w sobie, w moim rozumieniu, jest neutralny. Jak większość wydarzeń, które nas na co dzień spotyka, jak pogoda za oknem, pieniądze i tak dalej, i tak dalej. To my nadajemy temu wszystkiemu znaczenie i ładunek emocjonalny. Przepuszczamy to wszystko przez własne szkiełko i to właśnie o to szkiełko dbać należy. Rzeczywistość, nawet ta, którą dzielisz z kilkoma osobami, u każdej z nich, z tych osób, jawi się nieco inaczej. Można się cieszyć z drobiazgów i narzekać na to, że spektakularny sukces nie był wystarczająco spektakularny. Jechałam na tym wózku prawie całe swoje życie. I tu nie chodzi ani o cudowność tego drobiazgu, ani byle jakość tego sukcesu, tylko o to, jak na te zjawiska patrzysz. I uwierzcie mi, tego da się nauczyć. Nasze mózgi są plastyczne, to znaczy, że na skutek naszego działania w postaci między innymi trenowania nowych nawyków, nauki, pracy nad zmianą myślenia, wytwarzają się nowe połączenia neuronowe, nowe ścieżki, fizycznie, na stałe. Brzmi jak magia i dla mnie to w pewnym sensie jest magia, magia naszego ciała i tej niesamowitej galarety w naszej czaszce. Cały czas dźwięczy mi w głowie to ezoterycznie brzmiące wyobraź sobie, że już to masz i zachowuj się tak, jakby to już było twoje. Lubię tę frazę, wiecie? Ale znowu interpretuję ją po swojemu, bo jeżeli chcesz zarabiać dziesięć razy tyle, co teraz, to przecież nie zaczniesz wydawać hajsu na drogie cacuszka, bo tego hajsu w takiej ilości nie posiadasz i nawet jak sobie to cacuszko kupisz, to później będziesz wpierdzielać suchy chleb do końca miesiąca. Jeśli chcesz sobie zwizualizować idealnego partnera, to przecież nie pójdziesz z nim na randkę, bo trudno się konwersuje z powietrzem, prawda? Ale to znowu nie przekreśla tego, że możesz zachowywać się w pewnym sensie tak, jakbyś już to miał. I tu pomaga pytanie, jaki wtedy będę? Jak będę się zachowywał, abstrahując od markowych fatałaszków i nie wiem, Rolexa na ręku załóżmy, kiedy będę zarabiać tyle, a tyle miesięcznie? Co wtedy będę czuł, czuła? Co będę mieć wtedy w głowie? I polecam sobie w ogóle to ćwiczenie wypisać na kartce, znowu nie z powodów magicznych, tylko dlatego, że tak łatwiej zwyczajnie zebrać myśli, przynajmniej mnie. Dla przykładu uznajesz, że jakbyś już zarabiał, zarabiała tę wymarzoną kwotę, To byłabyś spokojniejsza, mniej wybuchowo reagowałabyś na różne codzienne sytuacje. Byłabyś bardziej zorganizowana, odważniejsza, czułabyś się pewniej. I w odróżnieniu od wynajmu Lamborghini, żeby się nim kajtnąć po mieście i poczuć jak milioner, delikatne zmiany w sposobie bycia nic nie kosztują, a wedle moich własnych eksperymentów wiele zmieniają. I znowu, żeby była jasność, to nie jest takie proste. Tego się nie da załatwić żadnym TikTokiem, podcastem, szkolonkiem czy silnym postanowieniem, że od teraz będzie inaczej. Znaczy można, pewnie komuś się udało, ale myślę, że takie osoby stanowią jakiś procencik wszystkich osób, na czele ze mną zresztą, które rzucają okiem na treści samorozwojowe i chcą coś zmienić. Bo gdyby to było takie proste, no to pewnie już nikt z nas stopami ziemi by nie dotykała. Wedle moich obserwacji jest totalnie na odwrót. Wciąż żyjemy w schematach, które sobie całe życie utrwalamy. To ja melinium, tego nie pomalujesz. Jedyna metoda, według mnie oczywiście, to malutkie kroczki i terapia. Tutaj mała gwiazdka. Jak idziesz pierwszy raz na siłownię, to nie rzucasz się na największe ciężary, tylko zaczynasz od hantelków z samej góry tego, wiecie, stojaka z hantelkami. I teraz powiem coś, co może rozgniewać tę drugą stronę barykady, bo według mnie w tym całym mówieniu o prawie przyciągania jest coś mega toksycznego. Już sam fakt, że ludziom się wmawia, że wystarczy jakaś jedna mała rzecz, często sprzedawana za bardzo duże pieniądze, która z pracą nad samym sobą niewiele ma wspólnego, żeby wszystkie problemy zażegnać, jest mega, mega nie fair. Tak samo jak wkrętka, że tylko wysokie wibracje przyciągają do naszego życia to, czego chcemy. W skrajnych przypadkach to prowadzi wyłącznie do tego, i przećwiczyłam to na własnej skórze, że człowiek zagłusza wszelkimi możliwymi sposobami swoje prawdziwe, często niełatwe emocje do granic absurdu. Nie da się cały czas być happy. Przestrzeń na negatywne emocje jest okej, czasem trzeba je z siebie wyrzucić. A gdyby przyciągało się rzeczy i zdarzenia wyłącznie energią miłości, to wielu naprawdę złych ludzi nie miałaby prawa bytu, a ma, jak się okazuje, niestety, i do tego z kilkoma willami i miliardami na kontach. To nie jest kwestia zasługiwania i bycia dobrym człowiekiem, tylko tego, żeby wiedzieć, czego się od życia chce. To jest kwestia samozaparcia, pracy nad sobą, rozróżnienia, co należy do ciebie, a co ci wmówiono i wiary, że możesz. Bo możesz. Nawet jeśli teraz twierdzisz, że bredzę. Bardzo w to wierzę. Poza tym jeszcze na koniec wpadła mi taka myśl do głowy, również na temat tych nieszczęsnych schematów, jakichś uwarunkowań kulturowych może też, bo to jest bardzo polskie, że łatwiej nam uwierzyć, że będzie źle, niż że będzie dobrze. Mój Marcin lubi powtarzać, że najlepiej założyć najgorszy scenariusz, żeby się nie rozczarować. A ja mówię bzdura.
Lepiej myśleć pozytywnie i zanim ktoś się pożyga na samo brzmienie hasła myśl pozytywnie, pozwólcie mi dokończyć. To, co ma się dopiero wydarzyć, jest jedną wielką niewiadomą. Nawet bardzo powszednia, zaplanowana rzecz może nie dojść do skutku albo zmienić swój scenariusz, bo tak po prostu działa życie, że jedyne co pewne to to, że umrzemy. I teraz, uznając, że przyszłość jest abstrakcyjnym tworem, możemy założyć dwa scenariusze. Myśleć pozytywnie lub po Marcinowemu oczekiwać najgorszego. Oczywiście są podtony tych dwóch kierunków myślenia, ale w ogólnym rozrachunku zakładamy, że nam się uda albo się nie uda. Czy zakładając najgorsze wydarzy się najgorsze? No nie, to nie jest prawo przyciągania, w które wierzę. Możemy się pozytywnie rozczarować. Oczywiście, wszystko może się zakończyć happy endem, ale do tego czasu, do tego czasu będziemy stawać w pół drogi, zadręczać się, zatruwać, będziemy się stresować, będziemy nieszczęśliwi, sparaliżowani tym momentem, który jeszcze się nie wydarzył, a my już zdążyliśmy go przeżyć w naszej wyobraźni pięć tysięcy razy. To oczywiście też jest jakaś technika, ale według mnie, biorąc pod uwagę fakt, że spędzamy na tej planecie dwa mrugnięcia okiem, to takie samo zatruwanie, jakkolwiek zdaję sobie sprawę, że czasem ciężko wrzucić na luz, jest absolutnie bez sensu. Zatem ja wierzę, że będzie dobrze, że się uda, że koniec końców wszystko się poukłada, że czeka nas miłość, radość i obfitość. Nie mam zamiaru myśleć inaczej, a wiecie dlaczego? Bo koniec końców i tak wszyscy umrzemy. I tym pozytywnym akcentem docieramy do końca mojego wywodu o prawie przyciągania, pozytywnym myśleniu i afirmacjach. I myślę, że te hasła powinnam sobie wpisać w tytuł, bo to się teraz dobrze klika. I ludzie będą wciskać, że może dostaną jakąś receptę na, jednoznaczną receptę na sukces i, i miłość, a ja tutaj z takimi przyziemnymi różnymi moimi tezami, które pewnie dla części z Was i tak są odleciane. Niemniej mam nadzieję, że moja pogadanka zostanie z Wami na dłużej i może weźmiecie sobie z niej coś dla siebie. Wiecie, życie nie jest po to, żeby je przeczekać, przecierpieć, wytrzymać. To nie jest też żadna próba generalna przed czymś więcej. Brzmi przerażająco, wiem, ale ja lubię tę myśl. Jest teraz i nic poza tym, więc dbajmy o to teraz, dbajmy o siebie i własną głowę. Kontrola wszystkiego wokół to tylko złudzenie. I <laughs> tutaj muszę się zatrzymać, bo zaczynam wyrzucać z siebie jakieś mroczne myśli, które znowu dla mnie są motywujące, ale liczę się z tym, że nie dla wszystkich. Ściskam Was mocno. Jeśli jeszcze mnie nie obserwujecie, a lubicie to, co ja tutaj wygaduję, to zaobserwujcie, zajrzyjcie też na mojego Instagrama, a jeśli macie ochotę i środki, możecie postawić mi wirtualną kawkę na buycoffee kropka to łamane przez Iga Chmielewska, pisane ciągiem. Dobra, będzie tego. Do usłyszenia, całuję, cześć.